Witam serdecznie na moim kanale. Dziś przedstawię Wam sprawę zaginięcia Barbary Majchrzak. W tym roku miną dwadzieścia dwa lata, od kiedy przepadła bez śladu. W dwa tysiące dziesiątym roku akta dotyczące jej sprawy trafiły do archiwum. Obecnie informacje o Basi wciąż figurują w policyjnej bazie danych, ale nie jest ona czynnie poszukiwana. Rodzice zaginionej co jakiś czas udzielają wywiadów i w ten sposób przypominają o sprawie. Tata Basi wciąż wierzy w to, że pewnego pięknego dnia jego córka wróci do domu. Zapraszam do słuchania. Pani Małgorzata i pan Ryszard wraz z dziećmi mieszkali na blokowiskach przy ulicy Pomorskiej w Jastrzębiu-Zdroju, mieście położonym na Górnym Śląsku. Mieli czworo dzieci, trzy córki, Justynę, Anię i Basię oraz syna Marcina. Rodzina nie była majętna, ale też nie biedowała. Rodzice starali się zaspokajać potrzeby dzieci, dbali o nie i tak po prostu kochali. W domu Majchrzaków nie dochodziło do awantur, aktów przemocy i innych patologii. Basia przyszła na świat drugiego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku i tuż po porodzie wykryto u niej wadę rozwojową w postaci rozszczepu podniebienia. Do operacji korygującej tą przypadłość doszło podczas ferii zimowych w dwutysięcznym roku w szpitalu specjalistycznym w Polanicy. Wątpliwą pamiątką pozostała lekka wada wymowy. Basię czekała systematyczna praca z logopedą. Dziewczynka wyrosła na uroczą niebieskooką blondynkę z burzą loków. Wyróżniała się z tłumu nie tylko oryginalną fryzurą, ale i zamiłowaniem do noszenia takich dużych kolczyków kół. Wiecie, takie obręcze jakieś były modne. Nosiła również czapki z daszkiem z logo Chicago Bulls. Była spokojnym, cichym i opanowanym dzieckiem, potrafiła sama się sobą zająć. Wstawała i szykowała się do szkoły bez pomocy rodziców. Nie trzeba było ganiać jej do wyjścia, była punktualna i obowiązkowa. Z rodzicami łączyła ją silna więź, dla ojca była oczkiem w głowie i nie sprawiała problemów wychowawczych. Dzieliła pokój z siostrami, każda z nich miała swój kącik do nauki i zabawy. Ten, który należał do Basi, był obklejony plakatami z jej idolami, rządziły kolory, pstrokacizna i artystyczny nieład. Miała dobry kontakt z rodzeństwem. Po szkole chętnie spędzała z siostrami i bratem wolny czas, opowiadała im, czego danego dnia się nauczyła, bawiła się z nimi i tak dalej.
Lubiła czytać, rysować, malować i śpiewać, szczególnie w duecie z młodszą siostrą, z którą nagrywała domowe koncerty na kasetach magnetofonowych. Według sąsiadów Basia była dobrze wychowana, miła, często zagadywała ich z własnej inicjatywy, co tam u pani, u pana i te sprawy. W lutym dwutysięcznego roku zaczęła drugie półrocze piątej klasy szkoły podstawowej. Według rodziców uczyła się dobrze, ale w źródłach różnie jest opisany przebieg jej edukacji. Jedni twierdzą, że szło jej kiepsko i zdarzało się nawet, że opuszczała lekcje, drudzy, że była po prostu przeciętną uczennicą. Bądź co bądź grono pedagogiczne dobrze ją postrzegało i przechodziła z klasy do klasy. Miała wąskie grono koleżanek, w towarzystwie rówieśników nie czuła się pewnie, nie ujawniała tej swojej prawdziwej natury, była dość skryta, wręcz zamknięta w sobie, a powodem takiego zachowania było to, że dzieciaki wyśmiewały jej wadę wymowy i niezbyt ją akceptowały. Basia zresztą, jak i jej rodzeństwo, miała dość stały tryb dnia. Do szkoły szła zawsze w towarzystwie sióstr lub koleżanek, a jeśli nie było takiej możliwości, to odprowadzali ją rodzice. Tak samo wyglądały powroty do domu. Po zajęciach jadła obiad, zaliczała półgodzinny odpoczynek, a następnie odrobiała lekcje. Po południu bawiła się z rodzeństwem. dwudziestego drugiego lutego dwutysięcznego roku, we wtorek, Basia jak zwykle obudziła się około godziny szóstej. Zapomniałam wspomnieć, że była rannym ptaszkiem. Nie miała w zwyczaju budzić reszty domowników i tak samo było tego dnia. Zajęła się czytaniem gazety przy swoim biurku. W międzyczasie wstała pani Małgorzata. Po przygotowaniu śniadania zaszła do pokoju dziewczynek. Córka przywitała ją promiennym uśmiechem, w rękach trzymała swojego ulubionego pluszaka. Skończyła przegląd prasy i udała się z mamą do kuchni. Po śniadaniu pan Ryszard zauważył, że Basia była smutna, ale nie wypytywał jej o przyczyny tego nagłego spadku nastroju. Tego dnia tak się złożyło, że Basia zaczynała lekcję o innej godzinie niż jej siostry i koleżanki i tym razem stwierdziła, że jest na tyle duża, by udać się do szkoły sama. Ówczesna podstawówka numer siedem, do której uczęszczała, znajdowała się przy ulicy Kaszubskiej dwa. Dziewczynka miała do pokonania zaledwie dwieście metrów. Rodzice zgodzili się na to, by córka wybrała się do szkoły w pojedynkę. Zaczynała lekcję o dziesiątej czterdzieści, do domu miała wrócić około piętnastej, piętnastej trzydzieści. Wyszła z domu około godziny dziewiątej czterdzieści pięć, dziesiątej, zabrała ze sobą skórzany brązowy plecak z podręcznikami oraz worek z kapciami na zmianę. Tuż pod blokiem zagadała ją sąsiadka, rozmawiały kilka minut. Sąsiadka zauważyła, że dziewczynka była małomówna i przygnębiona. Po rozmowie skierowała się, Basia oczywiście, w stronę szkoły.
Około godziny piętnastej do domu wróciła ze szkoły jedna z jej sióstr i zapytała rodziców, dlaczego Basi nie było na zajęciach. To zdziwiło panią Małgorzatę i pana Ryszarda, ale jeszcze nie wzbudzało w nich niepokoju. Szkoła nie była mała, dziewczyny mogły się po prostu mijać, no zdarza się. Po szesnastej, kiedy Basia powinna już wrócić do domu, rodzice zaczęli jej szukać. Zaczęli od oględzin osiedla i wypytywania sąsiadów, czy widzieli ich córkę. Spotkali jej kolegę z klasy, który mieszkał po sąsiedzku. Chłopiec stwierdził, że Basi nie było na zajęciach. Rodzice przeszli się standardową trasą, jaką ich dzieci szły do szkoły. W końcu trafili do placówki, a tam nauczyciele potwierdzili, że Basi tego dnia nie było na lekcjach. Z pomocą woźnych państwo Majchrzak poszukiwali córki na terenie podstawówki, no ale córki nigdzie nie było. Przeczesywali okolice do godziny dziewiętnastej, następnie wybrali się na komisariat policji, gdzie chcieli zgłosić zaginięcie Basi, ale funkcjonariusze nie przyjęli zawiadomienia. Uważali, że jedenastolatka uciekła z domu i niedługo wróci. Na nic zdały się zapewnienia rodziców, że Basia nigdy wcześniej nie wykręcała takich numerów i że zawsze się ich pilnowała. Funkcjonariusze kazali im wrócić po czterdziestu ośmiu godzinach. W czasie tego oczekiwania Majchrzakowie szukali córki na własną rękę. Z kolei policja twierdzi, że zaraz po zawiadomieniu o zaginięciu, jeszcze w tym samym dniu rozpoczęli wstępne rozpoznanie i nie komentują podejścia posterunkowych. Ustalono, że Basia w dniu zaginięcia była widziana w okolicach szkoły, następnie przy miasteczku ruchu drogowego przy ulicy Turystycznej. O szesnastej trzydzieści miała przebywać przy ulicy Piłsudskiego, a o osiemnastej przy ulicy Kaszubskiej trzy, około czterysta metrów od bloku, w którym mieszkała. Jak widzicie, zrobiłam taką prowizoryczną mapkę, żeby wiadomo było gdzie, co, z czym i dlaczego. Można śmiało stwierdzić, że dziewczynka krążyła w okolicy podczas poszukiwań rodziców i pech chciał, że się mijali. Po tym, jak policja zajęła się sprawą, rozpoczęto poszukiwania w terenie z udziałem psa tropiącego, który doprowadził śledczych do terenu szkoły podstawowej i tam trop się urywał. Z komentarzy pod jednym z artykułów wynika, że w tamtym czasie po zaginięciu Basi padało, a jak wiemy, taka pogoda utrudnia pracę psów tropiących, no niekiedy nawet ją wyklucza. Oczywiście tą wzmiankę należy przyjąć na miękko, ludzie różne rzeczy piszą anonimowo w internecie i wcale to nie musi być brane za fakt. To tylko tak ciekawostka. Basi szukano w okolicznych parkach, lasach i w Wodzisławiu Śląskim. Jest to miasto tuż przy Jastrzębiu Zdroju. Policja sprawdzała osoby, które miały na koncie wyroki za niemoralne kontakty z dziećmi i które akurat były na wolności, ale żaden z tych osobników nie miał związku ze sprawą. Rozgłośnia radiowa ze wspomnianego Wodzisławia zorganizowała akcję pod tytułem Wszyscy szukamy Basi.
Nadawali audycje odnośnie jej zaginięcia na tyle często, by jak najwięcej osób się o nim dowiedziało. Plakaty z wizerunkiem Basi i informacjami na temat tego, jak zniknęła, pojawiły się zarówno w Jastrzębiu-Zdroju, jak i w Wodzisławiu Śląskim. Policja otrzymywała wiele sygnałów od ludzi, którzy twierdzili, że widzieli Basię. Zgłaszano między innymi, że widzieli ją, gdy podróżowała tramwajem w Poznaniu, że ktoś zobaczył ją na terenie Niemiec. Jeden z mieszkańców Wodzisławia zgłosił, że kręciła się pod jego blokiem, ale do czasu przyjazdu policji miała rozpłynąć się już w powietrzu. Kilku świadków również z Wodzisławia miało widzieć Basię na przystankach P K S u, ale żadne z wymienionych zgłoszeń nie zostało potwierdzone. Przełom nastąpił czternastego marca, dokładnie po dwudziestu dwóch dniach od kiedy dziewczynka zaginęła. Na komisariat policji przyszedł kierowca autobusu linii czterysta trzy kursującego po Wodzisławiu. Zgłosił on, że tego dnia pomiędzy godziną dziewiętnastą piętnaście a dziewiętnastą czterdzieści pięć w autobusie, którym kierował, widział Basię w towarzystwie starszego mężczyzny. Był przekonany, że to dziadek z wnuczką. Zwrócił uwagę na to, że rzekomy dziadek pilnował wnuczki tak, jakby ta miała mu zaraz uciec. Dziewczynka wydawała się być dość spięta. Dziwna para zakończyła podróż na osiedlu Dąbrówki. Wysiedli z autobusu na przystanku przy ulicy Matuszczyka obok stacji benzynowej. Następnie skierowali się w stronę zespołu szkół technicznych przy ulicy Pszowskiej. Kierowca po zakończeniu zmiany wrócił na bazę, a tam dostrzegł plakat z wizerunkiem Basi i dopiero wtedy powiązał fakty. Nie wiedział, że była ona poszukiwana. Mundurowi uznali jego zgłoszenie za wiarygodne, ponieważ przy opisywaniu dziewczynki wspomniał o jej wadzie wymowy, a wówczas ta informacja nie była przekazywana w komunikatach odnośnie szczegółów zaginięcia. Ponadto, kiedy opisał ubiór, w jakim było dziecko, zgadzały się traperki, które Basia nosiła przed zaginięciem. Kierowca podał rysopis mężczyzny, który jej towarzyszył. Miał on od czterdziestu do pięćdziesięciu pięciu lat, około sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu. Był szczupły, z długim nosem, wąskimi ustami i małymi uszami. Włosy ciemny blond z przedziałkiem. Na lewym policzku, na wysokości zewnętrznego kącika oka, miał mniej więcej centymetrową bliznę. Ubrany był w kurtkę ze skaju koloru zgniłej zieleni i ciemne spodnie. Policja sprawdziła teren, gdzie Basia była widziana ostatni raz. Portret pamięciowy mężczyzny, który ją najprawdopodobniej uprowadził, rozpowszechniano gdzie się dało, ale nikt nigdy tego mężczyzny nie rozpoznał. Od tamtego momentu żaden z napływających sygnałów odnośnie tego, gdzie mogła przebywać Basia, nie został potwierdzony. Był to ostatni ślad po dziewczynce. Sprawę Basi przedstawiono w magazynie kryminalnym dziewięć dziewięć siedem dwudziestego dziewiątego czerwca dwutysięcznego roku. Wówczas zakładano, że dziewczynka mogła być przez kogoś przetrzymywana, być może nawet za jej zgodą.
Po niemal dwudziestu latach, dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, ponownie wyemitowano materiał o zaginięciu Basi we wspomnianym programie. Linki do odcinków znajdziecie w źródłach. W dwa tysiące ósmym roku na podstawie zdjęć rodziców, rodzeństwa, jak i samej Basi wykonano progresję wiekową, jak mogłaby wyglądać w wieku dziewiętnastu lat. Rodzina korzystała z usług jasnowidza, który twierdził, że Barbara żyje. W jego wizji była ona przestraszona. Została porwana i wywieziona za granicę. Na kolejnych wizytach jasnowidz ten miał przekazać więcej szczegółów, ale rodzice odpuścili. Raz, że nie spali na forsie, dwa, że facet mieszkał na drugim końcu Polski, a zdrowie pana Ryszarda nie pozwalało na tego rodzaju eskapady. W dwa tysiące szesnastym roku Majchrzakowie otrzymali list od wróżki z Chorzowa, która napisała w nim, że ich córka nie żyje. Tak miało pokazać jej wahadełko, czy tam inszy rekwizyt wróżek i czarownic wszelkiej maści. Kobieta ta, poproszona o wskazanie miejsca, gdzie miało znajdować się ciało Basi, odmówiła przyjazdu i na tym ta dziwna korespondencja się zakończyła. W dwa tysiące dwudziestym roku jeden z pismaków Faktu poprosił o ustalenie tego, co mogło stać się z zaginioną, Krzysztofa Jackowskiego. No i jasnowidz nie chciał upubliczniać swojej wizji, ponieważ nie zbadał sprawy ani nie odwiedził miejsca zamieszkania Basi. Mimo to stwierdził, że dla niego zagadką jest wyjście dziewczynki do szkoły, to, że tym razem wybrała się sama. Później nieco uchylał rąbka tajemnicy. Według niego Basia padła ofiarą zwyrola, który ją wykorzystał, a następnie wrzucił do szamba. Początkowo pani Małgorzata i jej mąż ciężko znosili zniknięcie córki, nie mogli pogodzić się z tą tragedią, żałowali, że krytycznego dnia nie zaprowadzili córki do szkoły. Przez kolejne lata, kiedy dzieci jeszcze z nimi mieszkały, wszystko dzielili na cztery, choć wiedzieli, że ta czwarta część, czy to cukierków, czy ten czwarty upominek z okazji świąt, nie zostaną wykorzystane. Kącik Basi był nieruszany przez wiele lat. Rodzice wierzyli w to, że kiedy córka wróci, zapewne będzie chciała z niego nadal korzystać. Z biegiem czasu rzeczy te zaczęły niszczeć. Kiedy na świat przyszły wnuki, Majchrzakom łatwiej było stłumić ból po stracie córki. Udostępnili dzieciakom zabawki i inne rzeczy po Basi. Sobie na pamiątkę zostawili jej zdjęcia i kasety, na których uchowały się nagrania z domowych koncertów. Małżeństwo w każdym pokoju na ścianach powiesiło taką galerię fotografii Basi oprawione w ramki. Rodzina wciąż na każdą wigilię Świąt Bożego Narodzenia na stole stawia dwa dodatkowe nakrycia. Jedno dla nieoczekiwanego gościa, a drugie dla córki. Pani Małgorzata po dziesięciu latach od jej zaginięcia straciła nadzieję, że córka żyje, natomiast pan Ryszard wciąż w to wierzy. Wytatuował sobie jej wizerunek z imieniem na ramieniu, by, jak sam stwierdził, mieć Basię zawsze przy sobie.
Jego marzeniem jest, by móc ją zobaczyć, zanim umrze. Pan Ryszard uważa, że Basia została porwana i wywieziona za granicę i musiało być to zaplanowane, ponieważ trzeba było wcześniej załatwić lewy paszport. Ewentualnie jest w Polsce i ktoś ją więzi. Ojciec jest przekonany, że nie uciekłaby z własnej woli. Historia rodziców Basi potwierdza, że czas nie goi ran, lecz przyzwyczaja nas do bólu, jak mawiał Adam Hanuszkiewicz. Jeśli Basia żyje, w tym roku skończy trzydzieści cztery lata. Dziękuję za wysłuchanie podcastu do końca. Czekam na Wasze komentarze i do usłyszenia.